Cześć! W tym odcinku zobaczycie, w jaki sposób przygotować złącze JST SAN. Złącze składa się z konektora pina. On wygląda w ten sposób. Sprzedawany jest w formie takiej taśmy oraz obudowy. Wszystkie interesujące parametry znajdziemy w katalogu producenta. Ja nie polecam Wam sprawdzenia danych technicznych na stronie sklepu internetowego sprzedawcy, ponieważ bardzo często są błędy. W opisie filmu znajdziecie link do katalogu producenta oraz linki, gdzie ja kupuję te elementy. Tutaj są wszystkie najważniejsze parametry, które będziemy potrzebowali. Ja posiadam konektor SAN-002T-08A. Jest to typ A, konkretnie ten. Tutaj widzimy, że nadaje się do tego przewód o przekroju 0,05 do 0,22 mm kwadratowych. Następnie potrzebujemy obudowę i tutaj mamy również bogaty wybór. Począwszy od dwójki, czyli można umieścić dwa przewody w jednej obudowie, aż do 15. W moim przypadku jest to model 2P-SAN. Złącza tego typu znajdziemy na przykład w sprzęcie audio. I tak jak widzimy tutaj, złącze tego typu jest wpinane bezpośrednio już do płyty głównej. Gdy mamy już dobrany pin, przewód plus obudowę, musimy jeszcze mieć zaciskarkę. Ja używam Engineer PA21. Następnie przyda się jeszcze coś do cięcia, chociażby po to, żeby wyciąć taki pin z takiej taśmy i coś do ściągania izolacji. Czyli tak, najpierw odcinam pin, następnie należy ściągnąć izolację z przewodu. Ile należy ściągnąć tej izolacji? Bardzo ważne jest to, aby mieściło się w tym zakresie. Od tego momentu tutaj, gdzie będzie zaciskany, ma być ściągnięta izolacja. Ten drugi zacisk, który będziemy zaciskać, jest przeznaczony na izolację. I teraz tak, umieszczam taki pin w mojej prasce. Wsuwamy przewód.
I zaciskamy. Pierwszy zacisk jest już zrobiony. Ja zrobię najlepiej powiększenie, żeby było widać, jak to wygląda. I teraz należy jeszcze zacisnąć na izolacji. Ja zawsze sobie tutaj te dwie blaszki tak ściskam lekko i następnie tak jak wcześniej umieszczam w zacisku. Gotowe. Tak wygląda to w powiększeniu. Gdy mamy już przygotowane dwa przewody, pozostaje nam już tylko i wyłącznie umieścić je w obudowie. I tutaj nie da się tego zrobić źle, jest tylko jedna możliwość ich umieszczenia. Gdybym je wziął na przykład odwrotnie, chciał zamontować, to nie da się je po prostu wsunąć. Tutaj zwracamy, że jest taki wystający element i on ma być dokładnie wsunięty tutaj w tym miejscu. Jeden przewód jest już gotowy i teraz jeszcze drugi. Ja zawsze jeszcze sprawdzam, czy pociągnięcie przewodu nie spowoduje wysunięcia i to już jest gotowe. Tak to wygląda. Złącza tego typu bardzo często spotkasz w sprzęcie elektronicznym. One są bezpośrednio wpięte do płytki drukowanej i tak to wygląda. Następnie jest to przylutowane. Pozostała kwestia, jaka pozostaje jeszcze, to demontaż tych pinów z takiej obudowy. Aby wysunąć pin z takiej obudowy, wystarczy, że podważymy tutaj ten element. Blokada zostanie zwolniona i pin razem z przewodem może zostać wtedy wysunięty.
Ja kiedyś kupiłem sobie taki zestaw przeróżnych wytrychów do wyciągania. Nie jest to może najlepsze, ale da się ogarnąć. I taką budowę z wyciągniętym pinem możemy ponownie użyć, jeżeli potrzebujemy. W tym odcinku będzie to wszystko. Dzięki za uwagę. Cześć.